Follow-up. Róbcie proszę follow-upy po ofertach. <laughs> Fajnie, nie? I oni mówią, dobra, będziemy robić. A wy pytacie, i co, robicie? A oni mówią, tak, robimy. Świetnie. <laughs> Wszyscy się cieszą. Tak naprawdę do follow-upów nie dochodzi. Cześć, witajcie. Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku programu Wise Business School, w którym opowiadam o trudnych biznesowych zagadnieniach w zrozumiały sposób. Dzisiaj nagrywam rozszerzenie materiału, który pojawił się 2 tygodnie na naszym kanale temu. 2 tygodnie temu na naszym kanale, tak. Tutaj widzicie ten materiał, on dotyczył tego, jak odzyskać czas. Powodzenia montażysta. Musisz to teraz posklejać. On dotyczył tego, jak CEO może odzyskać swój czas. I dzisiaj nagrywam rozszerzenie tamtego materiału. Wtedy powiedziałem nieco, że warto delegować precyzyjnie. Dzisiaj powiem o tym nieco więcej, więc fajnie oglądać te dwa materiały w parze. No i właśnie. Chyba każdy zarządzający kiedyś spotkał się z tym, że poprosił swój zespół o coś, a ten zespół postanowił serdecznie ową prośbę zignorować i mieć ją tam właśnie, gdzie teraz myślicie, że ją ma. W związku z tym fajnie byłoby nagrać na ten temat materiał. Ja się niestety nie dopatrzyłem zbyt wielu materiałów w sieci, co począć z tym problemem, że ja ich proszę, a oni nic, a często jest tak, że ja ich proszę, a oni wręcz na złość tego nie robią. Więc jeżeli macie taki problem, że prosicie, a oni nic, to być może znajdziecie w tym materiale odpowiedź, z czego to wynika. Nie przedłużam, zachęcam Was do obejrzenia części merytorycznej. Dasz radę tam to posklejać, nie? No dobrze. W takim razie zacznijmy rozmawiać, z czego może to wynikać. Rzecz, o której rozmawiałem w materiale dla prezesów i ich czasu, mówiła o tym, że delegowanie dzieli się na dwie kategorie. Pierwsza to była ta nieskuteczna, a druga kategoria to była ta skuteczna. I pierwsza kategoria nieskuteczna dotyczyła tego, że delegujemy w sposób: Krzysztofie, proszę, zwracaj na to następnym razem uwagę. Albo Krzysztofie, proszę, sprawdzaj zawsze przy rozpoczęciu, czy aby na pewno wszystko jest ok. Albo starajcie się, proszę, to jest moje ulubione w ogóle, słuchajcie, jak piękne jest to zdanie. Starajcie się, proszę, jak najlepiej obsługiwać klientów. <laughs> Tam nie ma treści, nie? Starajcie się jak najlepiej obsługiwać klientów. Nie wiadomo, co ja mam z tym zrobić. I niestety, gdyby się nad tym zastanowić, to większość delegowania jest taka. To jest tak, jak bardzo wielu handlowców nam mówi, że oni stosują pytania otwarte i na przykład zadają pytanie, czy w pana firmie pojawiają się takie problemy? Albo czy to prawda, że w państwa firmie są takie sytuacje? I oni mówią, że to jest pytanie otwarte, podczas gdy wszyscy, którzy się na tym znają, wiedzą doskonale, że otwartym nie jest. W związku z tym wiele osób ma słuszną intencję tego, żeby ludziom delegować, ale niestety robi to w sposób nieudolny. I teraz zastanówmy się, Jaki to jest ten sposób delegowania udolny? Jeżeli weźmiemy sobie dowolny proces, który ma początek i koniec. Proces. Proces. I teraz w ramach tego procesu, na przykład na początku, załóżmy, przyszła płatność, płatność, a na końcu ona jest pięknie odnotowana i rozliczona. Teraz między tymi dwoma zdarzeniami jest proces. Tu, tam coś się dzieje. Ktoś musi wejść na konto, ktoś musi coś odnotować w jakimś systemie, następnie musi zrobić coś, następnie musi zrobić coś, aby na koniec dany proces się zamknął konkretnym rezultatem. Uwaga. I teraz każda próba delegowania sprowadzona do tego, że prosimy kogokolwiek o to, żeby w ramach tego procesu na coś zwrócić uwagę, nie zadziała. To jest bez sensu. Zadziała na przykład delegacja w postaci takiej, w których zdelegujemy na kogoś ten proces ze wszystkimi instrukcjami, szczegółami, które go dotyczą, czyli od czego się ten proces zaczyna, kiedy możemy uznać, że jest on udany, co po kolei się dzieje i w jaki sposób należy to zrobić, żeby to zrobić. To jest proces. Jak do tego jeszcze dodam, że oczekuję, że on się wydarzy raz dziennie, to teraz mogę powiedzieć, że coś na kogoś zdelegowałem. I teraz załóżmy, że problem, o którym mówiliśmy wcześniej, dotyczy poprawy tego procesu. To też jest tak, że staraj się zawsze sprawdzać dokładnie wszystkie płatności. To za mało. Trzeba się zastanowić, jak przerobić to konkretne zadanie z procesu, żeby te wszystkie płatności się same sprawdzały na przykład, czyli może je zmienić. Być może zrobić checklistę tutaj, dodatkowy krok. Zawsze jak już będzie ci się wydawało, że wszystkie, to jeszcze zrób to, żeby się upewnić, że na pewno wszystkie. To jest sposób delegowania, który ma szansę zadziałać długoterminowo i który rzeczywiście coś zmieni w tej pracy. Żeby na przykład wziąć jakiś taki przykład sprzedażowy, nieco bardziej przystający być może do waszej rzeczywistości, follow-up. Róbcie proszę follow-upy po ofertach. <laughs> Fajnie, nie? I oni mówią, dobra, będziemy robić. A wy pytacie, i co, robicie? A oni mówią, tak, robimy. Świetnie. <laughs> Wszyscy się cieszą. Tak naprawdę do follow-upów nie dochodzi. I teraz delegowanie w postaci takiej, że słuchajcie, chciałbym, żebyście wy robili follow-upy, albo nawet ja, handlowiec, deleguję na ciebie, chciałbym, żebyś ty robił follow-upy do moich tematów, bądź jakkolwiek chcecie zdelegować temat follow-upów na kogokolwiek, to uwaga, sama prośba nie jest dobrym sposobem delegowania. Jeżeli follow-up jest startowany momentem wysłania oferty, tu wyszła oferta, decydujemy, że zawsze czekamy 3 dni na moment zrobienia follow-upu, to dobrym procesem i formą delegacji będzie na przykład to, że po wysłaniu oferty zawsze ustawiasz sobie zadanie po 3 dniach. Albo lepsza rzecz, automatyzacja w naszym systemie Pilnuję, żeby tu pojawiło się zadanie. A następnie pod koniec każdego tygodnia sprawdzamy, czy aby na pewno wszystkie follow-upy zostały wykonane. I ktoś to konkretny robi. Ktoś sprawdza raz na tydzień, raz na tydzień, czy aby na pewno do tych follow-upów dochodzi. I jeszcze świetna sprawa, jeżeli ktoś delegujecie follow-upy, to fajnie, żebyście też zdelegowali, że ktoś raz na tydzień się zastanawia, czy one są sensownie robione. Czyli zrobiliśmy 100 follow-upów, z czego zapięło się 0 ofert. Robimy je bez sensu. To jest dopiero zdelegowanie procesu, nie? Czyli zdelegowaliśmy, kiedy to się zaczyna, jak dojdzie do tego, że to się wydarzy, że automatyzacja ustali to zadanie. Następnie ustaliliśmy, jak się robi ten follow-up, a następnie ktoś raz na tydzień sprawdza, czy te follow-upy są robione efektywnie. I teraz każda z tych osób ma konkretne zadanie do wykonania i my o to zadanie możemy odpytywać, możemy się do niego obniżyć, zastanowić się, aby na pewno zostało wykonane. To jest zdelegowany proces. A teraz proszę, żebyście robili follow-upy, nijak się ma do tego sposobu delegowania. Czyli delegujemy, kiedy coś ma się zadziać, jaki jest początek, jaki ma być rezultat, co się dzieje po drodze. Po drodze staramy się zautomatyzować jak najwięcej rzeczy. Jeszcze dołączamy komponent poprawiania tego procesu i sprawdzania, czy on jest jakkolwiek sensowny, że ktoś raz na jakiś czas sprawdzi, czy te działania przynoszą jakikolwiek rezultat. I to właśnie dopiero można nazwać delegowaniem, w które rzeczywiście coś wnosi. Bardzo często w bardzo wielu firmach jest tak, że gadają o problemach, gadają, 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 gadają też o rozwiązaniach, gadają, gadają i z tego nic absolutnie nie wynika. Każdy z Was pewnie tego doświadczył jako pracownik z kolei, że jakby idziecie na wycieczkę do menadżera, zgłaszacie mu problem i on mówi, no to coś wymyślę, idzie na produkcję i mówi, proszę zróbcie to, żeby tak było. Dobra? I oni mówią, no zrobimy, dzięki. I problem zawsze wraca. Jeżeli tak macie, to napiszcie hashtag tak mam <laughs> w komentarzach, że proszę, a tam nic z tego nie wynika. Dobrze. Co dalej można z tym zrobić? Uwaga. Jest tak, że tak jak widzieliście, to delegowanie jest nieco nieprecyzyjne. To złe delegowanie, że ono jest takie róbcie, róbcie. I teraz uwaga, dopatrzyłem się w mojej praktyce konsultingowej, że te takie polecenia bywają zamglone. To znaczy róbcie, starajcie się, pozyskujcie nowych klientów. Zdelegowałem, to zdelegowałem, kazałem im pozyskiwać. I teraz narysuję mgłę. Nie wiem, czy to mi się uda. Tu jest jakaś taka funkcja. Uwaga. Mgła. Nasze polecenia są zamglone. I tak naprawdę nikt nie do końca wie, o co nam w ramach tych poleceń chodzi.
Uwaga, okazuje się, że słabi menadżerowie bardzo często celowo dają zamglone polecenia. Dlaczego? Dlatego, że to daje im możliwość reinterpretacji swoich poleceń. Tu zleciłem, a tu 2 tygodnie później albo miesiąc później przyszedłem i powiedziałem, że nie o to mi chodziło. I bardzo wielu słabych menadżerów robi to nałogowo. Zleca coś w sposób bardzo ogólny i wraca po 2 tygodniach i mówi, że nie o to mi chodziło. Dlatego jeżeli wy z kolei jesteście zespołem albo macie zespół, który oporuje i nie chce wykonywać zadań, może się okazać, że to polecenie, które do nich trafia, jest właśnie bardzo ogólne i nikt nie do końca wie, w jaki sposób się za to polecenie zabrać. I niestety bardzo często zdarza się, że menadżerowie celowo dają tak ogólne polecenia, bo tak niestety się do tego przyzwyczaili. Wracając jednak do problemu. Ludzie nie stosują się do moich próśb, poleceń i to jest duży problem. Niestety bardzo często okazuje się, że owe prośby czy polecenia, jeżeli są już konkretne, to są niestety kierowane od menadżera z zewnątrz, na przykład nowego dyrektora, który nie potrafi zarządzać, potrafi zarządzać jedynie z pozycji siły i z pozycji autorytetu, którego często jeszcze nie ma jako nowy gracz w organizacji. I taka osoba zarządza często przez konflikt, skłóca ludzi ze sobą, robi plotki i kieruje do ludzi komunikaty, które z natury budzą opór. Teraz podam wam przykład. Załóżmy, że wy jesteście panem Markiem. Ja mówię: Marku, dlaczego jeszcze to zadanie nie zostało wykonane? Oczywiście tutaj siedzi cały zespół. Oczekuję, że jutro do rana najpóźniej to zadanie będzie wykonane. Liczę też, że na wszystkie przypadki w przyszłości będziesz w ten sposób wykonywał zadania i traktuj to jako polecenie służbowe. Rozumiesz? Niestety, ale bardzo wielu menadżerów komunikuje się w ten sposób i to naprawdę nie jest dobry pomysł. To wszystko można zrobić inaczej. Można zabrać takiego Krzysztofa czy kogoś gdzieś na bok i wyjaśnić mu to. Słuchaj, przede wszystkim dlaczego nie robisz tego, nie? Mimo tego, że rozmawialiśmy o tym wcześniej. Co jest główną barierą, co jest głównym problemem. Zastanówmy się, ja ci pomogę, w jaki sposób to zrobić, żeby to się zadziało. Jeżeli masz coś, co ci przeszkadza, utrudnia, powiedz co, zastanowimy się wspólnie i ci w tym pomogę. Jest to zupełnie inny rodzaj komunikacji. Na przykład jeżeli w waszej firmie pracują młodzi ludzie, ten drugi sposób jest prawdopodobnie jedynym właściwym, dlatego że oni nie będą się potrafili skupić na pracy, będą rotowali, szukali organizacji, w której ktoś komunikuje się inaczej. Jeżeli macie organizację, w której pracują ludzie nieco starsi, oni mogą być przyzwyczajeni do takiego sposobu komunikacji i lepiej sobie z nim radzić. Niemniej to nie znaczy, że ten sposób z natury nie budzi oporu. Nie? To jest tak, jak ja do swojego sześciolatka mówię, że zrób coś w ten sposób, to jego pierwszą instynktowną reakcją jest nie. I my oczekujemy, że jak będziemy tak mówili do naszych pracowników, to ich pierwszą instynktowną reakcją będzie: oczywiście, Szymonie, czekałem na to polecenie cały dzień, z radością w sercu je wykonam. No nie. Więc bardzo często takim problemem jest właśnie to.
Innym przypadkiem, który powoduje, że ludzie nie stosują się poleceń, który bardzo często widzimy, jest to, że cała firma funkcjonuje w takim chaosie i praca rzeczywista wygląda zupełnie inaczej niż wydaje się zarządzającym, do tego stopnia, że w tych firmach ludzie nauczyli się żyć jak Mowgli w dżungli. On po prostu, wiecie, Mowgliego tutaj wklej proszę gdzieś, tu, widzicie? I ten Mowgli nauczył się żyć z tymi, w tym lesie, w tej dżungli, z tymi małpami i tak dalej, nie? I bardzo często ludzie w firmach też nauczyli się żyć w taki sam sposób, nie? Że rzeczywistość korporacyjna, korporacyjne tryby, machiny kręcą się jak się kręcą, nasza firma kręci jak się kręci i niektórzy bushmeni po prostu po 5 latach życia nauczyli się z tym żyć. I ktoś przychodzi i każe im pracować inaczej, nie wiedząc w ogóle, jak wygląda to bushmeńskie życie w tej naszej dżungli firmowej. I czasami jest tak, że firma jest w tak ogromnym chaosie, że pomysły, które idą z góry, nie przystają zwyczajnie do rzeczywistości ludzi, którzy robią operacje i oni świadomie się ich nie słuchają, bo wiedzą, jak należy przeżyć. I często widzę organizacje, które żyją w tak śmiesznym układzie przez lata całe. To znaczy ci dyrektorzy trochę nie widzą tego, że oni żyją jak bushmeni, a ci bushmeni trochę nie mówią tym dyrektorom, bo już się nauczyli z tym żyć. Nauczyli się oszukiwać czy naciągać system premiowy i generalnie jest okej. Żyją sobie, czasami z dnia na dzień, czasami z roku na rok, ale żyją. I teraz, jeżeli masz taką sytuację, to po tym opisie, który teraz powiedziałem, będziesz w stanie ją zidentyfikować, że rzeczywiście twoja firma jest w głębokim chaosie i niektórzy po prostu nauczyli się z nim żyć. Bardzo łatwo to rozpoznać po tym, że nowym ludziom trudno się wdrażać, że oni bardzo rotują, że ci nowi ludzie nie potrafią wejść w to środowisko i często odpadają i szukamy kolejnej osoby, kolejnej i jeszcze kolejnej, która być może do tego środowiska nam zapasuje, a być może nie zapasuje. Czasami jest też tak, że w ramach tego chaosu jest tyle różnych próśb i sugestii. To też się często zdarza, że zarządzający proszą o coś i drugi raz proszą, i czwarty, i piąty, i o jeszcze jedną rzecz, i o jeszcze jedną rzecz, i o te poprzednie już nigdy się nie upominają, więc każdy się już nauczył, że dobra, przyjdzie raz na miesiąc, się zapali. To jest cytat, słuchajcie, cytat z handlowca u jednego z klientów, których osobiście obsługiwałem, że jedyny problem w tej pracy jest taki, że prezes raz na miesiąc sobie przypomina, że nie rośniemy tak jak chce i wtedy robi przez 3 dni, robi taką wielką wojnę, robi masę spotkań, tam opowiada nam o rzeczach, nikt się tym nie przejmuje, bo on potem po to nie wraca. <laughs> I tak nikt tego z nas nie robi. Nauczyliśmy się z tym żyć. Po prostu tak ma. Raz na miesiąc musi odpalić na 3 dni. I nawet wiemy, kiedy jest, bo wtedy jak podjeżdża pod firmę, to tak biegnie do firmy. Jest taki zły na minie. Więc jakby wiemy, że jest, wszyscy na to kiwają ręką, nic się nie dzieje. Co jednocześnie daje nam kolejny punkt do refleksji, że jeżeli mówimy, że coś mamy zrobić w określony sposób, a potem do tego nie wracamy, nie egzekwujemy tego od ludzi, no to z tego bierze się problem. Natomiast zróbmy z tego dobre, mądre podsumowanie.
Uwaga, jeżeli mam ten moment chaosu, tego, że ludzie się mnie nie słuchają, tego, że już w kulturę wszystkim weszło, że ten zespół 3, 4, 5, 6, 7 osobowy to jest najmądrzejszy na świecie i się mnie nie słucha i już zaszło to tak daleko, że ciężko to odwrócić, to uwaga, jedną z najlepszych rzeczy jest zrobienie kompleksowej zmiany. Zmiany, która rozpoczyna się od kick-offu, który opisuję w jednym z odcinków naszego podcastu. Ten odcinek ma numer S01. Opisuje, jak przeprowadzić taki kick-off. Mówimy ludziom, jaki jest stan dzisiejszy, jaki jest stan, do którego chcemy dojść i jak to konkretnie zrobimy. Mówimy na przykład o tym, że obecnie nasza sprzedaż spada, pracujemy w zły sposób, nawyki, które się tu wykształciły, są złe i musimy zmienić sposób pracy, jeżeli chcemy przeżyć na rynku. A naszym docelowym stanem jest taki konkretny stan. I teraz zwróćcie uwagę, że projekt zmiany zakłada, że po kolei robimy wiele działań z tym zespołem, przerabiamy sposób ich pracy, sposób ich ofert i tak dalej, i tak dalej. I uwaga, gdzieś tam w międzyczasie tej zmiany te osoby, które szkodziły naszemu zespołowi, wprowadzały złą atmosferę, po prostu zwyczajnie same odchodzą. A te, które zaakceptowały nowy sposób pracy, zostają z nami do końca tej zmiany i po prostu zaczynają pracować w nowy sposób. Ale zmiana, żeby zaszła, żeby ludzie zaczęli się stosować do waszych próśb i poleceń, musi być kompleksowa, musi wynikać z czegoś, musi mieć swój początek, musi mieć swój koniec, musi być ustrukturyzowana, te działania się muszą dziać po kolei, ludzie muszą rozumieć, po co one się dzieją. I też my, jak dotrudniamy nowe osoby, to dotrudniamy je w taki sposób, żeby pasowały do tego docelowego stanu, który chcemy zastać. I to jest jedyny sposób, który znam wyleczenia tego problemu kompleksowo i długoterminowo, bo później po tej zmianie jest ją znacznie łatwiej utrzymać i modyfikować, niż znowuż skupiać się na prośbach. Więc jeżeli macie taką sytuację, że prosicie swój dział wielokrotnie, przez rok cały i tam niewiele się zmieniło, to kompleksowa zmiana jest najprawdopodobniej jedynym sposobem wyleczenia tego problemu. I jedynym sposobem wyłonienia z tego zespołu ludzi, którzy nauczą się pracować po nowemu, jedynym sposobem na humanitarne pozbycie się z zespołu osób, które po prostu do niego nie pasują. I teraz na deser, po czym rozpoznać, że ktoś nie pasuje do zmiany, do próśb, które chcecie prowadzić. Mam moją ulubioną macierz. Na jednej jest chcę, a na drugiej jest potrafię. Potrafię. I tutaj jest chcę, tu jest nie chcę, tu jest nie potrafię, tu jest potrafię. Jak ktoś chce i potrafi, radość i szczęście. Idealny członek zespołu. Jak ktoś potrafi, ale nie chce, duży znak zapytania. Jak ktoś nie potrafi i nie chce, to de facto natychmiast musicie się rozstać, a jeżeli ktoś chce, ale nie potrafi, na pewno dacie radę wyprowadzić tego kogoś, bo jeżeli on chce, a nie potrafi, to nauczyć go będzie bardzo łatwo. I teraz te osoby powinny momentalnie zniknąć z waszych zespołów. Ani nie chce, ani nie potrafi.
To nie jest miejsce dla ciebie w tej organizacji. Jeżeli ktoś potrafi, ale nie chce, możemy próbować popracować nad postawą i poprawić ją. Być może ten projekt zmiany to zrobi, być może nie. A w kontekście tego, że ktoś nie potrafi, ale chce, na pewno damy radę się nauczyć, a przynajmniej spróbujemy. I ja mam też taką lekcję ze swojej organizacji, że bardzo często ci ludzie, ten proces przejścia do góry zajmował im na przykład 6 miesięcy, czasem dłużej, ale po nastąpieniu tej zmiany rezultaty były niesamowite. Zostawali oni z nami. Mieliśmy do siebie zaufanie też, bo wspólnie przeszliśmy tę drogę i było to po prostu dobre i skuteczne. I teraz uwaga, dla osób tych i tych, nie robicie zmiany w taki sposób, że mówicie słuchaj, to się staraj, tylko robicie po prostu program naprawczy. Naprawczy. Czyli umawiacie się na przykład na 3 miesiące wspólnych działań rozwojowych, co 2 dni się z tobą spotykam, co tydzień, daję ci zadania, zastanawiamy się, co dalej zrobić, jak dalej cię rozwinąć. To przecież na tym właśnie powinien skupiać się menadżer, na pomocy ludziom w stawaniu się ludźmi, którzy i chcą, i potrafią. Czyli podsumowując ten odcinek, dałem wam trochę wskazówek, dałem wam trochę wskazówek odnośnie precyzyjnego delegowania, dałem wam trochę wskazówek odnośnie tego, że czasami tak daleko zaszło to już w naszej organizacji, że nie ma innej drogi odwrotu niż kompleksowa zmiana. Dałem wam macierz do oceny chcę, potrafię. Pamiętajcie, żeby robić programy naprawcze, jeżeli te programy nie przyniosą założonych w nich rezultatów, czyli umówiliśmy się, że program naprawczy trwa 3 miesiące, ale ktoś go nie realizował, nie robił tego, na co się umówiliście, to to jest wtedy czas, żeby przybić sobie piątkę. Nie stać firm, moim zdaniem, na zespoły, które nie stosują się do rzeczy, które wspólnie ustalamy. To jest zbyt drogie i zbyt źle wpływa na wszystkie nowe osoby, które przychodzą do waszej firmy. Pamiętajcie o tym. To koniec części merytorycznej tego odcinka. Zachęcam was do komentowania, do pytania. No i cóż, liczę, że wnosi to jakieś inspiracje w wasz sposób zarządzania, delegowania czy naprawienia tego, że zespół się nie stosuje do tego, co ich prosicie. Dzięki wam bardzo. Zostawcie subskrypcję. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!